Przed nami Major w Budapeszcie, czyli turniej, którego wyczekiwali wszyscy kibice Counter-Strike'a. Nie będziemy dzisiaj jednak rozmawiali o jakichś teamach tier 50 brazylijskich, którzy jakimś cudem dostali się na ten turniej, a oczywiście o polskich akcentach, a trochę ich mamy. Jcobbb i Neo z FaZe, Hypex z Gamerlegion, Siuhy i Ultimate z Liquid oraz oczywiście Kaspersky z NIP-u. Dlatego cóż, nie pozostało mi nic innego, jak tylko zaprosić Was do oglądania, do wysłuchania. Z tej strony oczywiście Sowares. Wjeżdżamy. Ale zanim jednak przejdziemy do mięska, chciałbym poruszyć jeden troszeczkę inny temat związany z Majorem, mianowicie polska transmisja, która ku zdziwieniu niektórych nie będzie odbywać się u Izaka. I to jest coś, o czym poruszyłem ten temat na Twitterze, że monopolizacja polskiego rynku komentatorskiego dotarła już do takiego stopnia, że ja również osobiście nawet nie brałem pod uwagę tego, że ten Major może nie być komentowany u Izaka. A więc u kogo będzie? U Dzinolda. Tak, jest to dosyć dziwne, aczkolwiek trochę więcej światła na to rzucił sam Izak na swoim kanale na YouTubie, gdzie opowiedział trochę po prostu o tym, że jego organizacja, czyli GamersX, przegrała przetarg z właśnie Dzinoldem. Nawet nie do końca wiem, kto za to ostatecznie odpowiada. No wiadomo, Dzinold, Bandura to jedno, ale czy ktoś stoi za nimi? To inna kwestia. W każdym razie GamersX przegrało ten przetarg, głównie też ze względu na to, że wykupienie praw do komentowania Majora wiązałoby się również z komentowaniem innych turniejów StarLaddera w przyszłym roku, a te często pokrywały się z turniejami takimi jak Blast, ESL czy PGL, do których prawa ma GamersX, więc z tego też powodu pierwszy raz od nie wiem kiedy na kanale Izaka nie będzie komentowany Major, ale sam Piotrek z tego co mówił będzie też pojawił się na kanale Dzinolda. No dobrze, mamy tą kwestię za sobą, przejdźmy w końcu do mięska, zaczynając od Jacoba i FaZe. Temat, który poruszałem na kanale nie wiem już ile razy, dlatego nie będę aż tak bardzo wdawał się tutaj w szczegóły. Chciałbym tylko powiedzieć o tym, że FaZe przed tym turniejem miało bootcamp w Biosphere w Warszawie, jak dobrze pamiętam, więc mieli kolejne, kolejne dodatkowe dni treningowe, by wdrożyć się w ten system, w którym działają, czyli system, gdzie Jcobbb jest kotwicą. Nie będę po raz 50. poruszał tego tematu akurat na kanale, dlatego że możecie znaleźć inne filmy, które na pewno wyświetlają Wam się w tym momencie na ekranie. Samemu chciałbym tylko powiedzieć o tym, że jestem ciekaw, czy rzeczywiście te dłuższe treningi dały cokolwiek w tym temacie. No bo jeśli chodzi o samego Jacoba, jestem w stanie uwierzyć, że będzie grał on coraz lepiej na tej kotwicy, z tym, że mówiąc o samym teamie, już nie mam aż takiej pewności. I okej, pierwszy mecz FaZe będzie grał na Lynn Vision, czyli drużynę z Chin. Drużyny z Chin są znane z tego, że potrafią być zaskakujące dla swoich rywali.
Dlatego też nie zdziwiłbym się, gdyby ten mecz akurat zespół Jacoba przegrał. Jeśli chodzi o sam awans ze stage'u pierwszego, to patrząc w ogóle na to, jakie zespoły biorą w nim udział, na pewno wyświetlają one się również na ekranie, nie wierzę w to, że FaZe może tego nie przejść, więc tutaj bym obstawiał, tak w ogóle, gdybym miał robić pick'ema, którego chyba nie robiłem osobiście, stawiałbym FaZe na wynik 3-1 bądź 3-2. Na pewno nie 3-0, bo coś czuję, że może się tutaj potknąć nóżka, ale na pewno awansują do tego stage'u drugiego, jak już zresztą powiedziałem. W samym stage'u drugim już raczej będą schody i no przejście jeszcze, jeszcze dalej będzie zdecydowanie trudniejsze. Uwaga, uwaga, przerywam na chwilę. Jeśli podoba Ci się odcinek, nie zapomnij ocenić, skomentować i ewentualnie zostawić subskrypcję. Powodzenia w dalszym oglądaniu. Mamy następnie Hypexa z Gamerlegion, którzy czy są murowanym faworytem do awansu ze stage'u pierwszego? Zdecydowanie. Może nie na 3-0, bardziej ponownie jak FaZe na 3-1 czy 3-2, ale dlaczego? Patrząc na ich ostatnie rezultaty, nie są one wybitne. Mamy tam co prawda czwarte miejsce na PGL Bukareszt, jak dobrze pamiętam, niedoskonale, bo mogłem się tutaj pomylić, na pewno macie to oczywiście na ekranie, no ale wcześniej ESL Pro Liga, gdzie wyszli do stage'u drugiego, no, z którego już nie pokazali się wyśmienicie. Tak samo turniej CS Asia Championships, gdzie odpadli jako pierwsza drużyna, więc dlaczego w nich tak wierzę? Patrząc na samego Hypexa, jest to typowy snajper w tym momencie w tej drużynie, supportujący, czyli mamy taki typowy rating 1.05, ma to mawupkę, ale też dorzuca flesze dla swojego teamu. Mamy również w teamie Reza, mamy również w teamie Tausona, którzy są takimi troszeczkę niestety coinflipami w ostatnim czasie, bo jasne, możemy tutaj zobaczyć rating 1.20, ale również 0.95 też się pojawiało. W teamie mamy również pewnego ZTR-a. Pewnego dlatego, że na pewno zrobi ten rating 0.85, coś kwestia Karrigana. No ale na dokończenie tego wszystkiego mamy zawodnika o niku PR. PR, czyli czeski zawodnik, który jest po prostu maszyną nie do zdarcia i bardzo często kieruje Gamerlegion, żeby przeszli w swoich rywali. Według mnie PR zostanie również wyciągnięty na początku przyszłego roku do jakiegoś znacznie lepszego teamu. Zresztą to jest cały case tego zespołu, tej organizacji. Budują właśnie takich grajków, żeby go później sprzedać do lepszych organizacji, samemu ponownie dalej wytrenowywać tych słabszych. No jednak aż na trenerce robi swoje. Patrząc na całokształt tej drużyny, mamy właśnie tych trzech średnich graczy, jednego słabego i PR-a, który ciągnie ich jak tylko może. Dlatego patrząc również na te zespoły, na które będą grali w pierwszym meczu, zresztą grają na Fluxo, czyli tak jak na początku odcinka mówiłem, ten zespół tier 50 z Brazylii, który dostał się tylko przez to, że Brazylia robiła pełno lanów w swoim regionie, gdzie Fluxo wygrywało, tylko że sami ci gracze nie jeździli na inne turnieje, więc tutaj przyjadą, no i raczej szybki oklep. Przechodzimy do kolejnego Polaka i mamy Kacperskiego z NIP-em, czyli zespół, o który się boję najbardziej, bo tak, nadal wierzę, że NIP przejdzie tą fazę pierwszą, tylko najprawdopodobniej właśnie będzie tutaj wynik 3-2, ale zupełnie by mnie zdziwiło, gdyby był tu wynik 2-3, 1-3. No niestety, nawet jeśli patrzymy na całokształt tego zespołu, mamy tam właśnie Kasperskiego, który jest absolutną bestią. Coś na podobę PR-a w Gamerlegion, gdzie również widzimy te ratingi 1.20, 1.15, cokolwiek w tym stylu, ale niestety reszta drużyny zdecydowanie nie pomaga. Bo okej, jeśli mamy Igla Snapiego, który nie strzela, to jeszcze pół biedy, ale w NIP-ie mamy niestety snajpera Rinkla, który no jest botem, nie oszukujmy się. Ostatnie wyniki zespołu również nie powalają. Aktualnie miejsce 38 bodajże w rankingu VRS. Dostanie się na Majora troszeczkę na styk przez, no tak naprawdę przez jakieś mniejsze lany typu Fragdelphia. Przejście troszeczkę pod radarem, bo nawet jeśli NIP dostawał się na te lepsze turnieje, tier 1, tier 1,5, cokolwiek w tym stylu, to w miarę szybko się z nimi żegnali, nawet jeśli czasami było widać tą walkę. No ale niestety, ta walka głównie była prowadzona przez Kasperskiego, czasami też przez Susza, no bo Ujerks, Snappy czy Wrinkle to praktycznie starali się przegrywać te mecze. No wiadomo, że tak nie było, ale ich gra pozostawiała wiele, wiele do życzenia. Ciężko mi cokolwiek więcej powiedzieć na temat tego zespołu, właśnie prócz tego, że się boję. Mają trochę farta, ponieważ pierwszy mecz będą grali na RNG. No i powiedzmy sobie szczerze, no, na pierwszy rzut oka ten zespół nie wygląda źle. Wręcz bym powiedział, że wygląda podobnie jak NIP. Ale na szczęście NIP-u nie będzie grał Nitro, czyli ich in-game leader. Zamiast niego będzie grał Dubs, czyli trener, ponieważ Nitro pojechał do domu, będzie rodziło mu się niedługo dziecko. Swoją drogą to też ciekawe, że NRG raczej od dłuższego czasu musiało wiedzieć, że Nitro nie będzie mógł pojechać, a mimo to nie wpisali sobie suba i będzie grał ich trener. Ciekawe. Ale no tak jak mówię, jeśli chodzi o sam NIP, wynik 3-2, no albo niestety 2-3. Jeśli chodzi o stage pierwszy tego Majora, mamy za sobą już wszystkich Polaków, ale nie zapomniałbym wspomnieć również o Liquid, gdzie mamy Siuchego oraz Ultimate'a. Ci natomiast będą zaczynali ze stage drugiego, więc jeszcze nie wiemy, na kogo będą grali pierwszy swój mecz. O samym tym zespole. Po zmianie Twistsa na Eliża na papierze powinno wyglądać to gorzej, a według mnie wygląda to lepiej. I okej, mamy tam co prawda wyniki takie jak trzecie miejsce na Birch Cupie, gdzie to jednak Birch Cup. Birch Cup, na którym ex-Inner Circle zajął drugie miejsce. Mamy tam również trzecie miejsce na CS Asia Championships, gdzie, jak dobrze pamiętam, przegrali na Legacy w meczu półfinałowym, więc nie są to jakieś wybitne wyniki. Są to jednak wyniki na tyle prosperujące dobrze na ich korzyść, że myślę, że Liquid może powalczyć nawet o wyjście do stage'u trzeciego.
Na pewno będzie to dużo będą musieli wymagać po prostu od siebie. Będzie to duże osiągnięcie dla nich samych, bo jednak gdyby grali od stage'u pierwszego zamiast FaZe swoją drogą, bo to też jest śmieszne. Twist przeszedł z Liquid do FaZe, Elige poszedł z FaZe do Liquid, żeby tym samym te drużyny zamieniły się miejscami. Troszeczkę tam była różnica kilku punktów, przez co FaZe gra w stage'u pierwszym, Liquid w stage'u drugim. Mimo wszystko, dla takiego FaZe jest to lepsza kwestia, ponieważ mogą się rozgrzać. Liquid, taka rozgrzewka na słabsze drużyny bardzo by się przydała. No niestety nie będą jej mieli, więc będą musieli grać na tym, co mają, a mają naprawdę dobrych grajków. Mamy tam Eliża, który zaczyna powoli odżywać po okresie FaZe. Mamy tam Nafa, który zdecydowanie odżył po okresie Liquid z Twistsem. Nerca, który niestety dalej jest troszeczkę coinflipem, zresztą trochę tak jak Ultimate, albo dycha, albo trzydziecha. Oraz Siuchego, który mam wrażenie, że trochę bardziej dotarł się już z trenerem z Flashim, który przyszedł z Navi do Liquid, oraz z resztą zespołu i mam wrażenie, że troszeczkę lepiej już mu się koluje ten zespół, niżeli było to wcześniej z Twistsem, co też swoją drogą jest ciekawe, no bo Twist pomagał Siuchemu w kolowaniu. Może tutaj leży pies pogrzebany, zarówno w Liquid, jak i teraz w FaZe. Osoba Twistsa. No ale dobra, trochę za bardzo już odjeżdżam. Nie wiem jeszcze, kto awansuje do stage'u drugiego, więc mogę tutaj tylko jasno widzieć, dlatego jasno widzę i według mnie Liquid przejdzie stage drugi z wynikiem 3-2. No ale wiadomo, że nic nie wiadomo, dokładnie tak. Dobra, w trakcie odcinka mówiłem, że nie robiłem pick'ema, ale znając życie wrzucę wam go teraz na ekran, więc tutaj widzicie, jak bym obstawił, jeśli chodzi o te 3-0, bo tam pewnie jest Parivision z Jame'em na czele. Jest to ze względu na to, że według mnie Parivision jest mocnym coinflipem i może być tam zarówno 3-0, jak i jakieś 1-3, 2-3, więc nie chciałbym ich wrzucać na pewny awans, dlatego jest to takie malutkie ryzyko. Pamiętajmy, że dla Pick'emu trzeba zrobić 5 punktów, więc no drużyna w 0-3 typu Red Canids czy Huns, 4 drużyny z wynikiem 3-1, 3-2, no i już możemy przejść wygodnie do drugiej fazy. Tak jak i również wy możecie przejść wygodnie do pozostawienia łapy w górę, komentarza, suba oraz followa na Twitterze. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, za obejrzenie, do następnego. Yo!